Przy udziale ratowników z grupy podhalańskiej GOPR zaprezentujemy udzielanie pomocy poszkodowanym w górach. W tym odcinku dowiemy się, jak ratownicy postępują w przypadku złamań kończyn, które często przytrafiają się turystom na szlakach.
Złamania dotyczą układu kostnego człowieka. To są urazy, w których dochodzi do uszkodzenia elementów kostnych. W zależności od rodzaju wypadków różne elementy kostne zostają w różnym stopniu uszkodzone. Prawie zawsze w przypadku naszych działań ono jest związane z uprawianiem jakichś sportów, czy to będzie turystyki górskiej, czy jazdy na rowerze górskim, czy jazdy na nartach. Ostatnio mamy także bardzo dużo przypadków urazów paralotniarzy. Takimi najczęstszymi złamaniami, urazami kostnymi to są urazy kości długich, podudzia, przedramienia, ramienia. W przypadku ciężkich urazów, cięższych złamań, przede wszystkim tutaj urazów kręgosłupa, urazów miednicy, taki poszkodowany musi być zaopatrzony na desce ortopedycznej z założonym kołnierzem ortopedycznym i tak zostaje zewakuowany na dół. Bardzo często to się już odbywa za pomocą śmigłowca. Po dojeździe na miejsce wypadku jeden z ratowników podchodzi do poszkodowanego, zbiera z nim wywiad, zadają bardzo ważne pytania, co się stało, czy jest na coś uczulony, czy bierze jakieś leki na stałe, kiedy ostatnio jadł. To jest tak zwany wywiad ratowniczy. Te pytania są bardzo ważne przy przekazaniu poszkodowanego do szpitala. I następnie ratownicy badają tego poszkodowanego, przeprowadzając badanie urazowe, stwierdzają, z jakimi urazami mają do czynienia i jak te urazy będą musieli zabezpieczyć. W tym przypadku doszło do złamania podudzia. Zostało ono zabezpieczone szyną Kramera, zgodnie z regułą, że przy złamaniach kości długich unieruchamiamy dwa sąsiednie stawy. Czyli w tym przypadku mieliśmy do czynienia ze złamaniem podudzia, więc unieruchomiliśmy staw kolanowy i staw skokowy. Po zaopatrzeniu szyną Kramera poszkodowany zostaje zapakowany na środek ewakuacji, czyli w tym przypadku przyczepka, która jest ściągnięta za pojazdem czterokołowym. Poszkodowany zostaje w tej przyczepce unieruchomiony, zostaje zabezpieczony pod względem termicznym, bo wiadomo, przy długich transportach poszkodowany będzie nam się w takiej przyczepce wychładzał i zostaje zewakuowany, zwieziony na dół do oczekującej karetki pogotowia lub w tym przypadku do szpitala.
A oto wskazówki, jak postępować przy złamaniach. Zabezpiecz i oznakuj miejsce wypadku. Określ stan poszkodowanego. Przy złamaniach otwartych zastosuj jałowy opatrunek i unieruchomienie. Przy złamaniach zamkniętych zastosuj unieruchomienie. Unieruchom dwa sąsiednie stawy. Wezwij pomoc, dzwoniąc na numer ratunkowy w górach 601 100 300.